Siema, to ja Fifiak, zapraszam na kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj reklama. Dobra, jeśli, jeśli chodzi o tutaj, to nie jest spawn. To nie jest spawn, ponieważ tu widać wioskę, po pierwsze. Po drugie, to jest mój świat single player. Żeby, mieć, żeby wyjąć intro. Ale, ale pięknie to wygląda. Słuchajcie. <clears throat> Ogłaszam coś fajnego. Chyba widzieliście na moim maratonie. Chyba trzy odcinki. Tak, trzy odcinki na, z mojego S M P. Tym razem resetujemy wszystko znowu. I tym razem to jest nasza oficjalna, ostateczna wersja na całe dwa tygodnie. Z poniedziałkiem, dwudziestego ósmego lutego. Do końca, do końca miesiąca będziemy, będziemy na jakimś tam seedzie, który tam się wygeneruje. Start oficjalnie o dwudziestej. Link do Discorda macie w opisie. Będzie trzeba się zweryfikować, żeby uniknąć, żeby uniknąć hakerów. Jeśli będzie trzeba, to też będzie trzeba robić weryfikację głosową. Ja właśnie zlokalizowałem dwie, dwie wioski i to jest seed pod speedrun. Dosłownie. No więc a I P też, we, też o dwudziestej będzie po prostu ten. Aternos, czyli będzie można, będzie trze-, moż-, będzie można zrobić T P A do kogoś. On może zaakceptować albo nie zaakceptować. Można też zrobić slash back, czyli powrócić do swojego, do swojego poprzedniego miejsca zginięcia. Więc to jeśli chcesz wrócić do lawy, bo spadłeś w lawie i jesteś buszem, no to powodzenia. No i oczywiście Keep Inventory jest on, wszędzie jest on, więc no, powodzonka. Eee, też będą, będzie można zrobić teamy. Wiem, że to jest naprawdę bardzo spontaniczny odcinek, że kurczę, że będzie godzina do startu, ale też na live będzie można się zapisać. Link do Discorda też dam na live'ie. No i cóż. Jeszcze trzeba będzie trzeba przeczytać regulamin i w ogóle. Ale to szybko się da zrobić. No chyba, że się rozpiszę z regulaminem. No to cóż. dziesięć łapek i robię z tego survivala normalną serię. Dobra, siema.